Witamy Państwa serdecznie. Dąbrowski Krzysztof, firma Timac Agro. Jest ze mną pan Roman.
Dzień dobry Państwu.
E, Panie Romanie, znajdujemy się w jakim miejscu właściwie?
<laughs> No, w miejscu, dla mnie to jest, jakby to powiedzieć, miejsce pracy, które no, praktycznie każdego dnia zabiera mi większość, większość godzin. Także to jest niedawno wybudowany tunel przez firmę Farmer. Jest to obiekt z podwójną pompowaną folią, w którym jest wymuszany lepszy klimat niż powiedzmy w zwykłych tunelach zblokowanych. Z uwagi na to, że tutaj są dwie folie, w które cały czas jest tłoczone powietrze i one dają tak zwany taką poduszkę powietrzną, gdzie mamy o wiele cieplej niż na zewnątrz.
E, Panie Romanie, pan się zajmuje głównie produkcją papryki, tak? Z wielu, wielu lat.
Tak, u mnie w gospodarstwie produkcją papryki zajmujemy się około dwudziestu pięciu lat, także jest, jest to dosyć, dosyć długo, jeżeli chodzi o jakieś tam nabranie, jakieś tam doświadczenia. Ja ten obiekt wybudowałem dwa lata temu, to już jest drugi sezon, jeszcze w dobie, kiedy cena stali była stabilna. Przez ostatni może rok, nawet troszeczkę więcej, stal zaczęła mocno drożeć i w tej chwili no, są to bardzo duże, wysokie koszty wybudowania takiego obiektu. Uważam, że nawet ponad dwukrotne, jak to miało miejsce dwa lata temu. Jeżeli chodzi o produkcję w tym obiekcie, troszeczkę to się różni od takich produkcji, która tutaj jest, jakby to powiedzieć, na naszym terenie taką wiodącą, czyli w zimnych tunelach z pojedynczą folią. Tutaj sadzonkę do pikowania zamawiamy już na początku lutego. Pikujemy ją w multiplatę o takiej większej, większej bryle korzeniowej, żeby jak najdłużej, jak najbardziej rozbudować tą roślinę już na etapie produkcji rozsady. Tutaj sadzenie już na miejsce stałe było chyba około piętnastego marca bodajże tutaiśmy wyszli z tym. No akurat w tym roku nie było żadnego zagrożenia takim większym mrozem, bo wiadomo, że marzec to nie są już jeszcze przymrozki poranne, tak jak w kwietniu czy w maju, ale mogą być wystąpić również mrozy całonocne, czy nawet całodzienne. No w tym roku nie było czegoś takiego, także nie było potrzeby tutaj w jakiś sposób ochrony tych roślin, czy to przez włókninę, czy też jakieś podgrzewanie przez piece gazowe, czy tym podobne. Także ta, ta wiosna akurat w moim przypadku była łatwiejsza od, od poprzednich lat. Po posadzeniu na miejsce stałe w pierwsze tam trzy tygodnie, nawet może do miesiąca, podlewanie było deszczownią. Dopiero później rozkładamy nawadnianie kropelkowe i podlewamy to kropelkowo.
E, jak ocenia pan ten tegoroczny sezon, tak? Bo widzimy w pełni, e, początek już sezonu się zaczyna, tak? Pierwsze owoce. E, jak pan ocenia?
Więc jak to przeważnie bywa, rolnicy zawsze narzekają na jak nie za ciepło, to za zimno, bo to wiatr, ale faktycznie ten rok dał się wyjątkowo we znaki tutaj w naszej produkcji, bo mieliśmy na początku roku Dużo wiatrów, straszne wichury przychodziły, także nadniszczyły tutaj producentom dużo obiektów. Później przyszedł śnieg, który też swoje zrobił, później znowu zimno. De facto w tym roku było, była taka pogoda niespotykana dotąd w poprzednich latach. Może nie było większych przymrozków porannych, ale codziennie było w nocy zimno. Pod inne lata było tak, że były przymrozki, ale następne dni już były ciepłe, nawet i noce były ciepłe, a w tym roku było zupełnie inaczej. Cały czas było zimno, a przymrozków było no, stricte mało.
Czyli można, tak podsumowując, to można ocenić jako sezon, początek sezonu był trudnawy, tak? Czyli
Trudnawe, ale wiadomo, w naszej produkcji no to, to, to jest wpisane w nasze ryzyko. No, rok rocznie nie ma tak, że to, żeby to wszystko łatwo rosło, ale no, tak analizując poprzednie lata, to ten rok uważam na, za troszeczkę trudniejszy jak minione.
Panie Romanie, mamy końcówkę maja, tak? Widzimy, roślina jest w pełni, pełni wigoru, tak? Jest, czy jakieś choroby, czy presja z czegoś mamy?
Nie, w tym roku uważam, że jeżeli chodzi o choroby, jest to jak najbardziej opanowane, nawet w mniejszym nasileniu, z uwagi na to, że przez ostatnie e, nawet kilka tygodni nie było opadów, co ma, przeznacze-, ma znaczenie w naszej produkcji, bo wówczas nie, nie namnażają się choroby grzybowe, zwłaszcza tutaj w obiektach. Dobrze wietrzone są, także uważam, że jeżeli chodzi o choroby, jest to znacznie łatwiej jak w poprzednich latach. Szkodników też nie zauważyłem do tej pory zbyt wiele, może przez to, że te zimne noce były cały, cały czas i te szkodniki nie zdążyły się wylęgnąć z zeszłego roku.
Jeśli chodzi o nawożenie, teraz podajemy, bo idzie, są stosowane nasze nawozy, tak?
Tak, jak najbardziej.
I były nawozy były posypowe, tak? Czyli granulowane.
Tak.
I teraz idziemy z fertygacją. Czyli nawozy są wykorzystywane do tego nawozy K S C.
Tak, oczywiście. K S C, oczywiście. W tej chwili już z przewagą, e, raczej porówno. Do tej pory były z przewagą fosforu, później wapniowe, a teraz już takie zrównoważone N P K.
No i będziemy chyba już tak zostaniemy przy M P K u przemiennie z, z naszymi nawozami typowo wapniowymi, czyli K S C siedem, żeby zrobić tą ścianę komórkową, czyli tą masę towarową generalnie, jeśli chodzi o plon.
Tak, tak, tak.
No i już pierwsze owoce mamy, tak?
Tak, już tutaj były pozyskiwane pierwsze owoce zielone, także uważam, że niedługo może już będziemy wchodzić z potasem, żeby już jednak zaczęło to się kolorować powoli.
E, drodzy Państwo, znajdujemy się właściwie w największym e, zagłębiu e, paprykowym. Jest to okolice Radom Potworów. E, Pan Roman też jest również prezesem grupy Polskiej, Polskiej Papryka, tak?
Tak, jak najbardziej. Mamy też grupę producentów, gdzie zrzeszamy trzydziestu udziałowców, a współpracujemy z dwustoma rolnikami.
I Panie Romanie, teraz jeśli chodzi o e, co jako grupa Co jest najważniejszą rzeczą w produkcji papryki, tak? Czyli co, co handlowcy od Państwa, od Pana oczekują?
Więc handlowcy naj, najbardziej lubią to, żeby ten towar był wyrównany, jednakowej jakości, nie to, że jeden lepszy, gorszy, tylko wiadomo, żeby to był ten standard jakiś e, polski, polski, no bo wiadomo, jesteśmy w Polsce, także handlowcy wiedzą, że w Polsce jest polski standard. No trudno nam będzie się zbliżyć do jakości holenderskiej, bo wiadomo, tam ta produkcja wygląda troszeczkę inaczej, jest na sztucznym podłożu, w szklarniach zamkniętych, ogrzewanych, także e, trudno jest nam dorównać, ale jako na standard z roku na rok poprawia się tej polskiej jakości, handlowcy o tym wiedzą i, i dla nich jest najważniejsze jednakowe, porównywalne partie towaru.
Panie Romanie, chyba generalnie na tyle.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Korzystając z okazji, że jesteśmy u Pana Romana tutaj w terenie, tak? Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na śledzenie naszej strony firmy Timac Agro, jak i również e, śledzenia kana- kanałów społecznościowych, jak i zarazem zapraszamy na dni otwarte w naszych sklepach w terenie.